Bagiet, słuchaj, moi sąsiedzi, którzy mieszkają w domu jednorodzinnym, palą jakimś gównem w piecu, nie da się oddychać, chciałem wyjść z psem na spacer.
Bo nie wytrzymam zaraz!
Jest to po prostu teraz katorga.
Dość.
Więc dzisiaj o tym, co możecie zrobić z takimi sąsiadami, co za to grozi, jak wyglądają kontrole palenisk, kto je przeprowadza. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dzisiaj temat, myślę, bardzo wdzięczny na ten okres, ponieważ sezon grzewczy jest w pełni. Ja też zresztą, jak pewnie większość ludzi, mam jakieś tam domki jednorodzinne w okolicy i mierzę się z tym właśnie w porze jesienno-zimowej. Jako osoba aktywna, jako osoba, która lubi spędzać czas na zewnątrz i robi to praktycznie na porządku dziennym, to niestety, ale muszę te wszystkie toksyny i smog i tak dalej wdychać. Szczególnie, że na Śląsku mamy z tym problem, powietrze jest bardzo zanieczyszczone i niestety tak jest. Ludzie bardzo często są nieodpowiedzialni, palą jakimś gównem w piecach, jakimiś sklejkami, jakimiś płytami pilśniowymi, czy jeszcze lepiej plastikiem i jakimiś starymi odpadami plastikowymi. Jak doskonale wiemy, każdy normalny człowiek to wie, no nie jest to legalna praktyka. Nie można palić niczym innym niż paliwem, które jest przeznaczone do pieca. W praktyce jest to no węgiel, niestety, mówię to z perspektywy osoby, która musi to wdychać. Nie mówię tutaj jakby o kwestiach finansowych. Gaz jako groszek. Muszę przyznać, że ja jako przykładny obywatel też zdarza mi się zadzwonić na sąsiadów i zaraz Wam powiem, jak wygląda to w praktyce, ponieważ prawdą jest, że czegoś takiego, w sensie takich kontroli, może dokonywać Straż Miejska na wniosek Urzędu Gminy, czy burmistrza, czy prezydenta. I co do zasady, taką kontrolę można przeprowadzić wyrywkowo. Kozak, bardzo to jest dobre. Mega mi to smakuje.
Naprawdę dobre.
Tak, więc te kontrole mogą być przeprowadzane wyrywkowo i nie musi to być tak, że ktoś na przykład, nie wiem, zadzwoni na was. Ale może się tak stać. Wtedy Straż Miejska, czy Urząd Gminy, czy burmistrz, prezydent nie mogą tego olać. To jest tak samo jak w policji. Jeżeli mamy już jakieś zgłoszenie, nawet jeżeli zadzwonicie, że wam UFO wylądowało w bloku na dachu, na ostatniej kondygnacji budynku, no to my musimy jechać i sprawdzić, czy tam nie wylądowało UFO, albo czy ty jesteś na pewno normalny i nie wiem, nie zagrażasz jakoś społeczeństwu, jak gadasz takie pierdoły. Straż Miejska dokonuje takich kontroli i może wam wejść wtedy na posesję, jeżeli strażnicy miejscy posiadają właśnie takie upoważnienie od prezydenta miasta czy tam burmistrza, z tym, że mogą to zrobić w godzinach 6-22, chyba że posesja nie jest prywatna, tylko jest jakimś tam obiektem użyteczności, powiedzmy jakiejś publicznej, no to wtedy mogą wejść też po 22.
A co wtedy, kiedy nie ma straży miejskiej czy straży gminnej, bo nie wszędzie jest i na przykład to nie musi być wcale biedna gmina czy jakaś mała gmina. Na przykład Dąbrowa Górnicza zlikwidowała u siebie straż miejską. Z tego co pamiętam, to chyba była Dąbrowa Górnicza. No nie ma tam w każdym razie już straży miejskiej. No to jest akurat święte prawo gminy i ja też uważam, że nie wszędzie ta straż miejska jest potrzebna. Nie przeszkadzają mi oni u mnie w mieście, ale jakby jak tak sobie ktoś wymyśli, no to jeżeli policja sobie ze wszystkim sama poradzi, to git. No ale co wtedy, kiedy nie ma takiej straży w gminie? No to wtedy robi to inny urzędnik. Najczęściej urzędnik odpowiedzialny właśnie za jakąś działkę dotyczącą ochrony środowiska i on pójdzie was skontrolować. Najprawdopodobniej przyjedzie we dwójkę, bo najczęściej takie rzeczy są robione we dwójkę. A jak wyglądają takie kontrole? No ja się spotkałem z jakby dwojakim sposobem kontrolowania tego, czyli kontrolujemy sam wasz opał, tam który jest w piwnicy, czy gdzie tam trzymacie to, czym palicie w swoim palenisku, albo kontrolowane jest to, dobra, w trzy sposoby znam.
Niedobrze mówię, 4,5 i 2 lata.
Albo kontrolowane jest to, czy nie palicie plastikiem, czy nie palicie odpadami, bo to są jakby dwa osobne wykroczenia, albo niektóre straże miejskie, które są trochę bogatsze, ja na przykład mam taki komfort w moim mieście, że strażnicy mają coś takiego, no to mają takie drony, gdzie badają chyba skład dymu, nie wiem, tak mi się wydaje, bo nie widziałem tego nigdy w akcji. Dzwoniłem wielokrotnie, nikt nigdy nie przyjechał, więc nie wiem, jak to tam działa. Znaczy może przyjechał, a mnie już nie było w domu, może jakiś czas oczekiwania, był chory, natomiast dzwoniłem parę razy i najpierw to mi w ogóle kiedyś dyżurny powiedział, że tak, że mają takiego drona, ale on jest tam jakoś, nie wiem, wynajmowany czy coś takiego i oni go mają tylko przez 2 godziny jakby <laughs> dziennie, to trochę bez sensu, no nie obsłużysz miasta tak dużego, że wiesz, no tam dwoma dronami, co masz po 2 godziny dziennie, bez sensu. No, a inne razy to powiedział, no spoko, przyjęliśmy zgłoszenie, ale to będzie musiało poczekać. Mówię, git, no tylko tak, żeby po prostu, żebyście wiedzieli, że taka sytuacja się tutaj dzieje, gdzie ja mieszkam. No ale nic to nie zmieniło, dalej tam, gdzie dzwoniłem na te chaty, to dalej tam palą, więc dalej jak idę pobiegać jesień, zima, to po prostu wracam, jakbym wypalił pakę szlugów. Dlaczego nie zajmuje się tym policja? No bo nie wiem dlaczego. Myślę, że mamy już tyle obowiązków, że jeszcze kontrola palenisk i tak dalej by sparaliżowała jeszcze bardziej moją instytucję, a jest to na tyle jakby proste zadanie i na tyle zadanie takie nie wymagające jakichś konkretnych, nie wiem, uprawnień, no to myślę, że właśnie spokojnie może to robić Straż Miejska, czy tam jakiś urzędnik zajmujący się ochroną środowiska, czy gospodarką odpadami. I mówiłem o tym, że to są dwa osobne wykroczenia, czyli czym innym jest stosowanie takiego opału, który powoduje smog, a czym innego jest Spalanie odpadów, bo teraz jeżeli spalamy odpady, to popełniamy, mam tutaj oczywiście ściągę, nie to, że jestem taki mądry i mam wszystkie przepisy w głowie, popełniamy wykroczenie z artykułu 334 Prawo ochrony środowiska. Jeżeli chodzi o spalanie odpadów, jest to artykuł 191 ustawy o odpadach. I tutaj będziemy odpowiadali dokładnie w taki sam sposób, jakbyście odpowiadali w związku z popełnieniem wykroczenia z jakiegoś artykułu z ustawy Kodeks Wykroczeń, ponieważ te przepisy stosuje się odpowiednio, czyli strażnik miejski czy tam inny uprawniony urzędnik może nałożyć na was mandat karny do 500 zł, no a sąd może was ukarać do 5000, jeżeli sprawa trafi do sądu, na przykład nie przyjmiecie mandatu. W praktyce te mandaty są wystawiane rzadko. Tutaj dotarłem do jakiejś informacji, że w niektórych gminach jest to pół mandatu średnio rocznie.
Śmiechowarte.
Raczej się takich ludzi poucza. A dlaczego się takich ludzi poucza? Bo ludzie piszą skargi, bo ludzie się potem odwołują, że zła sytuacja materialna, że nie mieli czym palić. To bardzo łatwo jest sobie wywalczyć w sądzie. No, czy to jest dobre? No według mnie nie, bo jeżeli to by było tak, że to naprawdę ma bardzo marginalny wpływ na nasze życie, no to czaję to pouczanie ludzi, bo to wtedy tylko szkodzi strażnikom miejskim i całemu wizerunkowi formacji, ale jak ja na własnym podwórku widzę, że z roku na rok jest tak samo albo coraz gorzej, ja dalej mam problemy z tym, żeby iść pobiegać, czy nawet pójść na głupi spacer, już nie mówię o bieganiu, gdzie ta wymiana tlenowa jest dużo większa niż przy zwykłym spacerze. No i nikt z tym nic nie robi i ja jakby no, cały czas mam z tym problem i pomimo tego, że parę razy to zgłaszałem, to nic się z tym nie stało. Nie wiem, czy po prostu pisma jakiegoś nie napiszę, bo jednak jak dostaniesz już papier, to już wtedy jest bardziej pewna sprawa. No więc tak, widzicie, człowiek tutaj stara się o siebie dbać, biega, ćwiczy, a sytuacja wygląda <laughs> na dworze tak, jak wygląda. Kolejnym powodem, dlaczego jest tak mało tych kontroli i myślę, że to są tak no nie do końca twarde egzekwowane te przepisy, jest to, że takie badania próbki tego opału no są drogie, to nie jest tania sprawa. To wynosi około 1000 zł. Gminy często są biedne i naprawdę nie mają pieniędzy do wydawania na takie potrzebne rzeczy, na przykład na kartki w drukarkach w urzędach gminy czy w urzędach miasta, więc wydanie jeszcze kilka razy po 1000 zł na to, żeby zbadać próbki jakiejś bidnej kobicinie, co pali odpadami, bo tam, nie wiem, nie ma pieniędzy albo nie jest na tyle wyedukowana, no to no sami wiecie, no trochę słaba opcja. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tych wykroczeń, czy co do kontroli właśnie w taki sposób tego, czym palicie w piecu i w ogóle waszych palenisk domowych, to dawajcie znać w komentarzach. Ja tam się staram zawsze przez jakieś pierwsze godziny wrzucenia filmu trochę z wami popisać w tych komentarzach. Dziękuję wszystkim moim patronom z Patronite. Jeżeli macie taką ochotę, to zapraszam na Patronite'a, zapraszam na mojego Instagrama. No i przypominam o 10% zniżce na hasło Bagieta na produkty firmy YFood. Trzymajcie się i hej!
Dziękuję.